Andrzej Leszczyński, to jest audycja z lektorem w Radiu Yanosik, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj wyjątkowa postać, dziennikarz i głos Tadeusz Sznuk. Witam.
I ja witam. Dzień dobry.
Spotykamy się tutaj, bo wiele jest postaci związanych z radiem, wiele jest pięknych głosów w polskim eterze, ale no mogę powiedzieć chyba legenda polskich mediów, bo lata, lata temu się to wszystko zaczęło i nasi widzowie, nasi słuchacze często lubią posłuchać, jakie w ogóle były początki. Też muszę o to zapytać, jak to się stało, że Tadeusz Sznuk pierwszy raz znalazł się przed mikrofonem.
Byłem członkiem zespołu radiostacji harcerskiej, która wtedy w końcu lat 50. świeżo powstała. Przy czym zajmowałem się lutowaniem drucików, klejeniem taśmy i takimi zajęciami, no ale któregoś razu zdarzyło się, że pół kilometra taśmy tuż przed wysłaniem tego na antenę rozleciało mi się. No i musiałem coś powiedzieć słuchaczom, dlaczego tej audycji nie ma, więc byłem wtedy sam w tej stacji, włączyłem mikrofon i oto urodziłem się w eterze. Mówiąc, że bardzo przepraszam, zrobił mi się kalafior z krążka taśmy, jak to uporządkuję, to audycja będzie. No a potem to już dalej już szło łatwo. No i po paru miesiącach odezwałem się już w dużym radiu jako lektor, bo to były takie czasy, że redaktorzy nie siadali albo bardzo rzadko siadali przed mikrofonem, pisali swoje teksty, dawali szefom do zatwierdzenia, a następnie wręczali je lektorowi. W tamtych czasach jeszcze dozorowanemu zwykle przez reżysera audycji prawdziwego i dopiero wtedy można było wygłosić owe teksty do mikrofonu. Wtedy lektor to był ważny zawód w radiu, bo poza spikerami to lektorzy byli głosami polskiego radia.
Czyli byli i lektorzy, i spikerzy, którzy z tego co pamiętam mogli trochę więcej.
Niektórzy z nich mieli prawo mówić coś od siebie, a reszta była oficjalna. To byli gospodarze programu i byli lektorzy, którzy czytali teksty w audycjach między zapowiedziami spikerów. Spikerzy to od najdawniejszych czasów były głosy polskiego radia. Ja miałem szczęście jeszcze na początku lat 60. spotkać przedwojennych spikerów. Zresztą wśród spikerów, którzy mieli prawo używać własnych słów, był między innymi Jeremi Przybora, który pracował w przedwrześniowym Polskim Radiu. Były osobowości wśród spikerów. Był pan Bolesław Kielski, niesłychanie szanowany. On też mógł mówić własnym głosem, właściwie własnymi słowami. Znał wiele języków, potrafił zapowiadać na żywo w wielu językach koncerty chopinowskie albo być na koncercie chopinowskim gospodarzem i przewodnikiem królowej belgijskiej. Takie mieliśmy w radiu osobistości. No i wtedy jeszcze byli lektorzy, z których najbardziej chyba pamiętam taki głos, nie wiem, czy ty pamiętasz, sygnał audycji Muzyka i Aktualności.
Tak.
Ten sygnał czytał nieżyjący już od 60. lat Tadeusz Nowicki, powstaniec warszawski, który znalazł się w Polskim Radiu. Zresztą ciekawostką wtedy było, że w Polskim Radiu spotkałem mnóstwo ludzi, którzy mieli za sobą powstanie, akoską przeszłość, albo na przykład lotników z RAF-u, albo kawalerzystów przedwojennych, oficerów, którzy w radiu się bardzo przydawali. Tam byli po prostu potrzebni mądrzy ludzie.
Andrzej Leszczyński, to jest audycja z lektorem w Radiu Yanosik, a naszym gościem jest dzisiaj dziennikarz, lektor i osobowość medialna Tadeusz Sznuk. Dla mnie to jest wielkie przeżycie, że tu siedzimy razem, bo chociaż się poznaliśmy wiele lat temu w radiu, no to dla mnie wtedy dwudziestoparoletniego chłopaka, no zobaczyć ciebie na korytarzu, to, że mi podajesz rękę i mówisz mi na ty na przykład. I ja mówię, Jezus Maria, Tadeusz Sznuk wita się ze mną. Mnóstwo innych dziennikarzy. A jakie to jest uczucie mieć aż taką perspektywę i właśnie, tak jak wspomniałeś, te osobowości jeszcze niejednokrotnie przedwojenne poznać, nosić w sobie to, co oni ci dali ze swojego bycia tam w radiu, co od nich wchłonąłeś.
Wiesz, ja nie wiem, czy
Nie przesadzam czasem.
ty kiedy byłeś w radiu, to też miałeś takie wrażenie, że tam wszystkim zależało na tym, żeby program radiowy był dobry. Ba, powiem więcej. 10 lat wcześniej, na początku lat 90., kiedy badano zaufanie narodu do różnych instytucji, Polskie Radio przodowało. Nie Kościół, nie wojsko, nie Straż Pożarna. Na pierwszym miejscu, jeśli idzie o zaufanie, było Polskie Radio. I myślę, że to się wzięło między innymi z tego, że myśmy dość skrupulatnie przestrzegali zawodowych zasad i historii tej instytucji. Przez długi czas mojej pracy jako lektora każda audycja miała swojego reżysera, poza autorem, który dbał o to, żeby ta praca autora została przełożona na radiowy język w sposób należyty. Ja opowiadałem to wiele razy, ale robiłem stale taki błąd językowy, że nie odmieniałem radia ani studia. Gdzie byłeś? Byłem w radio i był taki pan, którego zadaniem była dbałość o język
Na antenie.
spikerów także. On pracował w tej grupie co spikerzy i to on dbał o to, żeby wszelkie słowa padające z radia nie raziły języka. Ilekroć wchodziłem do radia, a tam wtedy był taki bufet przy samym wejściu i tam się zbierali redaktorzy, lektorzy, spikerzy.
I kiedy był tam pan Miłosz Stajewski, bo on się tak nazywał, to wtedy widział mnie przy drzwiach i wołał: panie Tadeuszu, czy pan już wrócił z kino? I prędziutko mnie oduczył tej maniery nieodmieniania. Więc myśmy wszyscy wzajemnie się kontrolowali, pomagali, ale radio i studio to są słowa obce w gruncie rzeczy, więc kiedy się zaczęły u nas przyjmować, to ich nikt nie odmieniał. A teraz już odmieniamy. Zresztą radio się samo odmieniło.
Andrzej Leszczyński, to jest audycja z lektorem w Radiu Yanosik. Tadeusz Sznuk jest dzisiaj naszym gościem. Mam kilka takich jeszcze pytań związanych z twoją karierą, bo także w wieku bardzo młodym, 31 lat, 74 rok, pojawia się w bycie telewizyjnym coś takiego jak Studio 2. I to jest format kompletnie nowy w PRL-u, prowadzony wspólnie z Bożeną Walter. Trochę żartu, trochę programu, 90 minut napakowane takimi rzeczami, których chyba w Polsce nie było. I ciekawy jestem, skąd były czerpane wzorce na to, jak ten program robić.
No cóż, był przede wszystkim ojciec tego programu, czyli Mariusz Walter, który zaproponował, że zajmiemy sobotę w drugim programie, zrobimy blok, w którym są gospodarze. Tym się to różniło od innych programów telewizyjnych. Myślę, że cechą charakterystyczną tego studia było to samo, co powiedziałem nie tak dawno o radiu. Wszystkim się chciało. Kiedy przy normalnym, zwykłym takim programie telewizyjnym operatorzy kamer przede wszystkim po wejściu do studia rozglądali się za tym, żeby sobie przystawić krzesło do kamery, zafiksować kadr i mieć trochę świętego spokoju, o tyle tam oni brali udział w tym programie. Potrafiliśmy razem wymyślić na poczekaniu jakiś żart, jakiś gag. Tam wszystkim nam zależało na tym, żeby to wyszło.
Bo potem po latach, chyba z tego co znalazłem i wyczytałem, także pierwsze pytanie na śniadanie to też było w twoim wykonaniu.
Nie, to nie było pierwsze.
Nie?
To nie było pierwsze, ale jakoś tak się to zaczynało, bo kilka było par wówczas, którym zaproponowano prowadzenie i z panią Grażyną Bukowską przez jakiś czas to prowadziliśmy, a szczerze mówiąc, jakoś nie bardzo się w tym czułem.
Andrzej Leszczyński, to jest audycja z lektorem w Radiu Yanosik, a dzisiaj rozmawiamy z Tadeuszem Sznukiem, który, jak się okazuje, co jakiś legendarny program powstał w polskiej telewizji czy w polskim radiu, to albo trwa do dzisiaj, albo przez wiele lat był takim sztandarowym produktem i także Lato z radiem to było coś, w czym bardzo mocno brałeś udział.
To była nowość, tak. To była nowość, długa, trzygodzinna audycja, początkowo krótsza, ale bardzo prędko się wydłużyła do do 3 godzin, prowadzona na żywo w bezpośrednim kontakcie ze słuchaczami, często także wyjeżdżająca gdzieś w teren i nadawana spoza studia. Tu bez wątpienia, bez osobowości szefa, czyli Aleksandra Tarnawskiego, to by nie powstało. A w tym zespole byli najróżniejsi ludzie. Byli zawodowi redaktorzy programu Pierwszego Polskiego Radia, a to z redakcji informacji, a to z innych redakcji. Było dwóch spikerów. Byłem ja, wtedy pracowałem w technice radiowej. No i tak jakoś razem pod wodzą szefa to ruszyło.
Na czym ta magia Aleksandra Tarnawskiego polegała, że on był w stanie tych ludzi zebrać, jakby zmusić do takiej inwencji?
Po pierwsze, nikogo nie zmuszał, natomiast ośmielił. Ośmielił, bo ja myślę, że wielu z nas nie miałoby tych pomysłów, gdyby się nie okazało, że można. Podsuwał rozmaite czasem słowa, czasem rozwiązania, czasem tematy. Jednym słowem, w każdym przypadku jest potrzebny człowiek motor, człowiek tata czegoś. W telewizji to był Mariusz Walter, w radiu to dla mnie bez wątpienia był Aleksander Tarnawski.
No i też nowością chyba w przypadku Lata z Radiem i Czterech Pór potem było to właśnie, co powiedzieliśmy, że były te łączenia się na żywo. Dla ludzi gdzieś tam usłyszeć się wtedy, w tamtych czasach w radiu, to musiało być niesamowite przeżycie.
No, poza tym czasem ludzie słyszeli się w radiu, kiedy do nas dzwonili. To też była nowość. Czasem zresztą w różnych okresach historycznych, że tak powiem, przychodził nakaz, że nagrywamy. Nie puszczamy bezpośrednio na antenę, nagrywamy. Dla bezpieczeństwa. A myśmy wtedy za wiedzą szefa nie nagrywali. Nie nagrywali, bo człowiek, który usłyszy to, co mówił przez telefon redaktorowi przed kwadransem, to nie jest ten sam, który wie, że mówi. To było ryzyko. To było ryzyko. Od czasu do czasu, zwłaszcza potem, kiedy zaczęliśmy się zajmować także programami nocnymi, czasem ktoś puścił nieskromne słowo, ale nikt nie powiedział niczego takiego, co by nam zamknęło interes i po czym by nas wyrzucili z pracy. Wtedy można było pokochać słuchaczy, którzy wiedzieli, kto mówi i kto słucha.
Andrzej Leszczyński, to jest audycja z lektorem w Radiu Yanosik, a naszym gościem jest dzisiaj, tak dobrze Państwo słyszeli przed chwilą, Tadeusz Sznuk. Wróćmy do lektorów. Jesteśmy w audycji z lektorem. Znalazłem w jednym z popularnych serwisów internetowych, gdzie każdy może zamieścić jakiś filmik, próbkę. Patrzę sobie, Tadeusz Sznuk, lektor filmowy. Kiedy się zdarzyło czytać Tadeuszowi Sznukowi szeptanki?
No to bardzo wielu lektorom się teraz zdarza.
W ogóle. Kiedy zaczynałem, to lektor to był fach radiowy. Potem się pokazali lektorzy w filmach dokumentalnych rozmaitych. No a potem zaczęła się na poważnie telewizja, gdzie trzeba było czytać i to początkowo na żywca, znaczy w trakcie emisji czytać polskie dialogi do zagranicznych filmów. Wtedy ta grupa ludzi była stosunkowo nieliczna. Było nas może dziesiątka w kraju, no ale wtedy były dwa programy telewizyjne, to trudno uwierzyć. Każdy dawał w ciągu dnia jeden film fabularny, no może dwa. Czyli ile tych filmów trzeba było przeczytać? Maleńko. Teraz to jest chyba najpopularniejsza forma lektorowania, to są właśnie szeptanki. W większości to byli moi koledzy z radia, bo takich właśnie zatrudniano. Potem można było już nagrywać te szeptanki, co było prostsze i zawód też się spopularyzował, bo był taki na przykład speaker pan Lucjan Szołajski. Znany był z tego, że on siadał do mikrofonu bez zaglądania w listę dialogową i leciał przez cały film niemal bezbłędnie. Trudno było go doścignąć w tym fachu. Przychodzili potem do tego szeptania filmowego także i, że tak powiem, ludzie z miasta, nie mający przeszłości radiowej. Część się sprawdziła, część nie. Jerzy Rosołowski, Andrzej Matul to są te nazwiska spośród naszych znajomych, ale także spikerzy radiowi, którzy powoli już odchodzili od pracy w radiu, a zajmowali się filmem. Dawniej to były dwa filmy dziennie, teraz do tej mnogości stacji nagrywa się pewnie kilkadziesiąt filmów, więc lektorzy mają robotę. Kiedyś jeszcze ważnym lektorem był człowiek, który czytał teksty kroniki filmowej. Kronika filmowa poprzedzająca każdy film wyświetlany w kinie, to było miejsce, gdzie głos tego lektora rozbrzmiewał w całej Polsce w salach kinowych. Andrzej Łapicki, proszę pana, tak? On przez wiele lat czytał kronikę filmową. Mnie się zdarzyło ze dwa razy albo trzy razy, kiedy już nikogo nie było, ale uznano i słusznie, że z matowym głosem to się człowiek do kroniki nie nadaje. Tam ma być entuzjazm, jasny głos. No i tak było.
Andrzej Leszczyński, to jest audycja z lektorem w Radiu Yanosik, a naszym gościem jest dzisiaj Tadeusz Sznuk. Wielka pasja twoja to lotnictwo. Kiedy to się narodziło? Kiedy się to pojawiło w twoim życiu? Ja pamiętam 2009 rok, pierwsze moje połączenie samolotów, oglądania ich i twojego głosu, twojej osobowości, to był air show.
Latać to pewnie każdy chciał. Kiedyś ja miałem okazję zacząć, kiedy pracowałem w Sygnałach Dnia. Miałem do zrobienia pewien lotniczy temat. Zrobiłem w sumie, ale powiedziałem szefowi, szefie, tam jak się nie jest w środowisku, to człowieka gładko, uprzejmie spławią. Na co szef powiedział, to poczekajmy. Znał szefa Instytutu Lotnictwa. Instytut Lotnictwa miał swój taki poligon doświadczalny rolniczego agrolotnictwa w Kętrzynie. W Kętrzynie także była w technikum rolniczym klasa agrolotnicza. Kończyło się liceum już z zawodową licencją, z możliwością wykonywania lotów agro. Pogadał z szefem i szef powiedział, no tak, tam jest szkolenie, czekaj, tam jest taki motoszybowiec mało używany, no to dwóch mogę ci przeszkolić. No i w ten sposób razem z kolegą nieżyjącym już Ensiem, czyli panem Smugarzewskim, moim kolegą redakcyjnym, wyszkoliliśmy się do podstawowej takiej licencji. No a potem, jak już się weszło w środowisko, no to się szkoliło dalej. Skończyło się na zawodowej licencji i na samoloty, i na śmigłowce.
Dużo było latania potem?
Dużo było latania. Teraz już nie ma tyle latania, no bo też i aerokluby nie tyle latają, a agrolotnictwo właściwie przestało być ważne. Nie ma już wielkich PGR-ów, które brały samolot na cały sezon. Niektóre ma nawet po dwa samoloty. Także jest zupełnie inaczej. Moja licencja miała numer 476 chyba. Teraz widziałem już pięciocyfrowe numery licencji.
Ja muszę zapytać, bo moje doświadczenie jest żadne. Kilkanaście może lotów samolotem na wakacje, raz śmigłowcem. Jakie to jest uczucie mieć pod sobą maszynę i ją pilotować samodzielnie?
No, nie ma nic wspólnego z uczuciem pasażera. Ja się czułem w samolocie zawsze bezpieczniej, kiedy sam trzymałem w ręku drążek, bo to były samoloty jeszcze nie z wolantem, ale przeważnie to były samoloty z drążkiem sterowym. Latanie to jest odejście w inny świat. To powiedział także pilot, pan Stokłosa, kompozytor, który jest lotnikiem, ma swój samolot i on powiada, kiedy wsiadam do samolotu i zapuszczam silnik, to wszystko inne mam w zupełnie innym miejscu. To jest miejsce, w którym człowiek jest oderwany od wszystkiego, a jednocześnie jest w samym środku.
Andrzej Leszczyński, to jest audycja z lektorem w Radiu Yanosik, a naszym gościem jest dzisiaj Tadeusz Sznuk. A wśród tych wielu sztandarowych, legendarnych programów, w których miałeś okazję brać udział, jest coś, co, jak się uda w przyszłym roku, będzie trwało 30 lat. Teleturniej 1 z 10. To jest przygoda życia.
Też przypadek. Przyszli koledzy z firmy, która do tej pory produkuje ten program i spytali, czy nie zagrałbym prowadzącego w takim odcinku próbnym, który mieli przedstawić telewizji. No to czemu nie miałbym tego zrobić? Zwołaliśmy innych znajomych, żeby była dziesiątka i w hali Wytwórni Filmów Dokumentalnych nagraliśmy pierwszy odcinek. Po jakimś czasie była wiadomość, że kupili. To może byś zrobił parę odcinków. No dobrze, już wiem, jak to się robi, zrobię te parę odcinków. No i do tej pory te parę odcinków robię.
30 lat historii, jakieś spektakularne po drodze wydarzenia z tym związane, wpadki na antenie? Chociaż nie, bo to nagrywane chyba.
Nie, to jest nagrywane, to jest bezpiecznie, znaczy niebezpiecznie jest w studiu, ponieważ prowadzący tam ma ostatnie słowo. Ostatnie słowo, które ma wpływ na wygraną. W związku z tym trzeba bardzo uważać. Bardzo uważać, bardzo dokładnie sprawdzać wszystko, co się tam mówi i robi. Ale z drugiej strony jest to okazja do spotykania ogromnej liczby sympatycznych ludzi. Niektórzy przychodzą, żeby wygrać, ale większość mówi przynajmniej, że przychodzi, żeby się sprawdzić, żeby zobaczyć, żeby się spotkać. Jakie to są osobowości różne. Są ambitni, zacięci, którzy będą grali do końca i targowali się o każde ćwierć słowa, ale w większości jednak to są tacy właśnie ludzie, którzy no chciałem sprawdzić, chciałem zobaczyć. Teraz miód mi na serce leje, kiedy przychodzi młody człowiek, bo na nich najbardziej liczę. I mówi, mój tata u pana grał. Kiedy? 25 lat temu.
Andrzej Leszczyński, to jest audycja z lektorem w Radiu Yanosik i zawsze na sam koniec naszej audycji pytam naszych gości o rzeczy związane z rozwojem technologii. I troszkę nawiążę do naszego poprzedniego segmentu, czyli jednego z 10, bo ilość w internecie różnych przeróbek, mających być zabawnymi przeróbkami oczywiście tego programu, polegających na montażu na ogół, przez lata polegały na montażu, To jest coś, co jest takim jakby dodaną wartością do tego programu, ale dzisiaj żniwo kosi sztuczna inteligencja, tak zwany AI, Artificial Intelligence.
Niektóre są. Już mnie spróbkowali i już robią głos.
No właśnie, chciałem o to zapytać. Już głosem są czytane rzeczy zupełnie po prostu napisane spod palca.
Tak jest. Tak jest.
Jak ty się z tym czujesz, kiedy się słyszysz w jakimś dowcipie i ty na pewno tego nie powiedziałeś i to już nie jest montaż?
Nie staram się oglądać. A właściwie staram się nie oglądać. O.
Ale przeszkadza ci to? Masz jakieś takie głupie wrażenie, że ktoś ci zabrał trochę część tej osobowości?
To zależy. To zależy od tego, na ile kulturalnie i sympatycznie jest to zrobione.
Mamy na koniec taką tradycję w naszym programie, że każdy z naszych gości wypowiada taką tyłówkę, jak to w telewizji przy szeptankach. Wersja polska, Radio Yanosik. Czytał i tu pada twoje imię, nazwisko, jeśli mogę cię prosić.
Wersja polska, Radio Yanosik. Czytał Tadeusz Sznuk.